Wystarczy tylko jedno zdjęcie, żebyś stworzył swojego awatara w jakiejkolwiek scenerii sobie wymarzysz. Potrzebujesz biznesowych ujęć do filmu promującego Twój biznes? A może śmiesznych i trendujących nagrań do reklamy w social mediach? Teraz możesz zrobić to wszystko bez wychodzenia z domu dzięki sztucznej inteligencji. Zobacz jak. Wystarczy Twoje jedno zdjęcie, z którego stworzymy pierwszy kadr do naszego filmu. Używam do tego Magiciana. Możesz tutaj wygenerować kilka różnych ujęć w jednym prompcie. Następnie, używając Eleven Labs, wklejam tekst, jaki chcę, żeby mówiła moja postać, wybieram głos, jeśli chcę, aby był to mój głos, to również mogę go dodać, a następnie generuję plik audio. Teraz już tylko wystarczy, korzystając z opcji Photo to Video w HeyGen, wkleić wszystkie pliki, opisać, jak ma wyglądać mimika animowanej postaci oraz jak ma zachowywać się tło, i gotowe. Jakikolwiek kadr z Twoją twarzą i Twoim głosem. A jeśli chcesz nauczyć się tworzyć takie, a nawet jeszcze bardziej imponujące rzeczy, zasubskrybuj. Sprawdź też moją aplikację do nauki, link znajdziesz poniżej. A jeśli akurat się nie wyświetla, to wejdź w mój profil i kliknij link w bio. Zacznij od wypełnienia krótkiej ankiety, żeby dopasować naukę do Twoich potrzeb. Powodzenia!